To były planowane spotkania w różnych miejscach globu, zazwyczaj w okolicach mojego domu lub mieszkania Szymona. Czasami spotykaliśmy się też w dziwnych hotelach, akurat tam nas rzucał nas los, tak, tam gdzie była tańsza kawa, tam żeśmy przesiadywali, więc miejsca nie miały szczególnego znaczenia.
Gdzie mieli lepszą promocję?
Chcieliśmy się spotykać na gruncie w miarę neutralnym, w tym sensie, żeby nie towarzyszyło nam grono nieuprawnionych do podsłuchiwania naszych dyskusji osób, więc staraliśmy się przede wszystkim, żeby tam było cicho, mówiąc krótko. Natomiast potem tak naprawdę ta książka zaczęła żyć zupełnie nowym życiem, kiedy dostaliśmy tą surowiznę spisaną z taśm, kiedy zobaczyliśmy, jakie głupoty wygadywaliśmy, ile tam jest lania wody, ile tam jest lania się po pysku, ile tam jest tego bezsensownego po prostu bełkotu, do którego przyzwyczaja nas telewizja i myśmy też sobie na tym koniku pogalopowali nieraz. Więc ta książka powstała potem poprzez ociosywanie tego wielkiego, już nie chcę powiedzieć czego, wielkiego kloca, że tak się wyrażę, żeby przyjął kształt taki, jaki w tej chwili macie, tak, diamentu oczywiście.
Diamentu.